Sadzimy złoć. Złoć należy do rodziny liliowatych, lubi gleby gliniaste, próchnicze, z dużą ilością składników odżywczych, miejsca osłonięte, półcień, jest mrozoodporna, zamyka kwiaty na noc i w deszcz. Zależnie od gatunku rośnie na polach, łąkach i przydrożach. Złoć łąkowa i polna, w lasach liściastych złoć mała i złoć żółta oraz pochwolistna, w zaroślach żółta i łąkowa, na polanach pochwolistna. Złoć żółta lubi gleby żyzne, wapienne, z dużą ilością azotu, próchnicze, piaszczysto-gliniaste. Podlewamy w suszę, lubi nawozy organiczne azotowe i komponuje się z zawilcami, pierwiosnkami i fiołkami. Działa bakteriobójczo, grzybobójczo, pierwotniakobójczo, leczy choroby gardła, zatok, górnych dróg oddechowych, grzybice, choroby bakteryjne układu pokarmowego, skóry, rany, liszaje. Jedna część suszu na 5 części 40% alkoholu odstawiamy na 7 dni, filtrujemy, pijemy jedną, dwie łyżeczki 2-4 razy dziennie. Przemywamy rany i skórę w chorobach bakteryjnych i wirusowych. Ziele roztarte z masłem lub tranem służy do smarowania ran. Jedna część papki zielnej na od 3 do 5 części masła lub tranu i nie wolno przekraczać dawek, nie stosować w czasie ciąży i karmienia piersią. Sok może uczulać. Dziękuję, miłego dnia.